Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj, słuchajcie, dzień na hodowli. Co robię w typowy dzień weekendowy, jak przychodzi sobota, kiedy zabieram się za podmiany wody u mnie na hodowli. Oczywiście pierwsze co jak schodzę, to jeżeli jest po godzinie 14, to już się światełko świeci, tak jak teraz widzicie, światło się pali. Jeżeli nie ma godziny 14, więc muszę światełko sobie zapalić. Tak też zrobiłem dzisiaj, że światełko ręcznie sobie uruchomiłem, bo wszystko w aplikacji mam poustawiane. Mniej więcej 5-6 godzin dziennie świecę światło tutaj w zbiornikach, więc zapaliłem. Kolejną, słuchajcie, rzeczą, jaką robię, to jest sprawdzenie, czy mam wodę w beczce, nie? Czy mam wodę w beczce, bo nieraz już mi się tak zdarzyło, że gdzieś coś się troszeczkę przytkało i woda się nie napełniła. Więc patrzę, czy jest woda w beczce, czy jest ok. Jak widzicie, beczka jest pełna. Więc biorę teraz pilota, który mam od sterowania jakby rzeczami, które są w tej beczce, czyli jest falownik, czyli jest grzałka. Odpalam sobie falownik. Zaraz woda zacznie się kręcić. To jest to, o, widzicie? Już ruszyło wszystko, patrzcie jak fajnie zaczyna buzować w tej beczce, więc falownik zaczyna kręcić. Kolejną rzeczą odpalam grzałkę. Jest 300-watowa grzałka w środku, więc o, tam się światełko grzałki świeci, więc teraz daję trochę czasu, żeby grzałka podgrzała tą wodę troszkę, nie? Bo normalnie jak tutaj mi się zbiera, beczka jest przy drzwiach, zaraz tu mam jakieś 17-18 stopni w tej beczce, więc tak do 20 stopni sobie ją podgrzejemy. Jedną rzeczą sobie zawsze badam wodę przed dodaniem. Patrzę, ile ona tutaj ma. Poczekajcie, 4 mikrosiemensy, tak żebyście widzieli. Poczekajcie. Nie wiem, widzicie? Widzicie to, nie? 4 mikrosiemensy, tyle ma. O, teraz widać 4 mikrosiemensy, tyle ma. Krokiem oczywiście dodanie mineralizatora. Jak wiecie, ja we wszystkich zbiornikach u siebie używam GH plus LC Shrimp od firmy Qualdrop i tak też dodam odpowiednią ilość mineralizatora, żeby miał tak przewodność 230-240 mikrosiemensów.
Dobra, z racji, że teraz jest moda <laughs> wielka, wszyscy zaczęli mierzyć pH, więc wam pokażę pH, jakie mam tutaj w wodzie. 5,30, 5,35. Takie jest pH u mnie w beczce, nie? 5,30. Takie mamy pH. Z racji, słuchajcie, tego, że mniej więcej w zbiornikach mam, zobaczcie, tak 240 na przykład, tutaj 246, obok mamy 290, obok mamy, o, tu jest ładnie 240, tutaj w pierwszym 290. Więcej wygląda, ja robię wodę przeważnie, mówię, na te 220, 230, potem oczywiście przewodność w zbiornikach rośnie, co jest oczywiste. Różnego rodzaju kurze, pyłki, odchody, rozkładanie się różnych tam liści i tak dalej, to wszystko wpływa na przewodność wody w zbiorniku, więc ona rośnie i zobaczymy, ile mamy w beczce aktualnie. No, 200, no patrzcie, kurczę, idealnie, nie? 221. I taką przewodność już zostawiam. Jest mi o wiele łatwiej, szybko, wrzucam po prostu sól w płynie, parę razy się przekręci i już jest woda gotowa, nie muszę czekać nie wiadomo ile. Teraz słuchajcie, z tego miejsca dodaję kilka rzeczy. Zawsze co podmianę, co tydzień dodaję Pure Color Shrimp. Z racji tego, że wciskam to kilka naduszeń do beczki, to zaraz się fajnie wymiesza, to od tego pryskania widzicie, o, mam stare jeszcze jakieś pochlapane. Muszę przecierać, bo po prostu psikam tak z daleka i to mi chlapie. Więc to się fajnie za momencik wymiesza. Kolejną rzeczą, którą ja dodaję, wy nie musicie, ja sobie od lat chwalę, kiedyś używałem z Mosury Rich, kurczę, nie pamiętam jak to się nazywało, Rich coś tam, też było Rich. Mosura miała bardzo fajny produkt, Rich, kurde, nie wiem jaki, nie pamiętam. Więc dodaję sobie Rich One'a ze 3-4 miarki, które są tutaj w opakowaniu. Dobra.
Dwa. Kilka, słuchajcie, miareczek i jedną ręką jest tak ciężko. No, więc mamy Pure Color Shrimp, mamy Rich One. Co któreś, kiedyś dawałem co tydzień bakterie, teraz daję co drugą podmianę. Multipowder albo Bionitro, bardzo fajne bakterie. Albo teraz, słuchajcie, z nowości, jeszcze nie używałem, będziemy na tym zakładać zbiorniczek, nowość z Quadropu Shrimp Bacter, nie? Ale to nie testowałem jeszcze, więc nic wam na ten temat nie powiem. I to by było tyle, słuchajcie, to się tam spokojnie będzie w tej beczce mieszało. Niech to się miesza, a ja w tym momencie zajmę się spuszczaniem wody ze zbiorników. Wszystkie zbiorniki po kolei mam pozaznaczane kreski, ile powinno być wody, do ilu powinienem spuścić, ile powinno być, ile powinienem spuścić. Wszędzie mam mniej więcej poznaczone i tak będziemy, słuchajcie, spuszczać, nie? Do kresek, które mamy tutaj zaznaczone. Więc kładę aparat na statyw, a wy to zobaczycie w przyspieszonym tempie. Z najniższych akwarii używam pompki. Pompki z Aquaela, podpinam ją tutaj kabelkiem do prądu i za pomocą pompki z najniższych zbiorników spuszczam, bo grawitacyjnie niestety nie pójdzie.
I've been up for 3 nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head.
Oczywiście tą wodę można by sobie zbierać gdzieś do beczek i tak dalej. Super do podlewania później kwiatów, tylko że już tego bym miał tyle, że niestety u mnie cała ta woda leci w kanał.
Runs away at midnight. I'm sorry that I stole your car and got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm.
W momencie, kiedy woda mi się spuszcza, tam beczka się jeszcze podgrzewa i wszystko, co wlaliśmy do tej beczki, dorzuciliśmy, wszystko się miesza, miesza, miesza. Mam perfekcyjnie wymieszaną wodę akurat przez te 15-20 minut, jak spuszczam wodę ze zbiorników.
Słuchajcie, kiedy dochodzę już do tych niższych zbiorników, czyli jesteśmy już gdzieś na tym poziomie, bo tu już zobaczcie, wszystko mamy pospuszczane. Jesteśmy już mniej więcej na tym poziomie, tu już zaczyna się wolniejsze jakby spływanie tej wody, bo jest coraz niżej, grawitacyjnie już tak super nam nie idzie, więc w tym momencie odpalam sobie pompkę, podpinam ją sobie do przedłużacza i teraz pompka mi pomaga znacznie szybciej tą wodę spuszczać. Lecimy dalej z kolejnymi zbiornikami. No i woda we wszystkich zbiornikach pospuszczana. Tak jak są kreski narysowane mniej więcej porówno we wszystkich zbiornikach pospuszczałem wodę. Możemy sobie, jak chcecie, raz jeszcze zweryfikować wodę w beczce, jak ona tutaj stoi z przewodnością po wymieszaniu się już dokładnie 227 mikrosiemensów i taką wodę będę wlewał do akwarii. Nalewanie jest bardzo proste, też Wam zaraz pokażę, jak ja to robię. Oczywiście wszystko sterowane pilotem. Mam pompę zamontowaną w beczce. Pod jedynką mam pompę, uruchamiam pompę. Pompa oczywiście teraz jakby zaczęła swoją pracę, ale woda lecieć nie będzie, gdyż mam na wężu dwa zaworki. Na wszelki wypadek mam dwa, jakby z jednym coś się stało, to mam drugi zaworek.
So I don't take it way too far. Die before I'm 23. I'm sorry, Mom.
O, i zobaczcie, woda dolana. Aktualnie beczka cała pusta. Beczka napełnia się znowu samoczynnie. Jak się napełni, się wyłączy. I tak w koło, nie? Do kolejnego tygodnia. W przyszłym tygodniu do wody dodamy bakterie. I tak to, słuchajcie, tak to wygląda. Jeżeli robiłem teraz podmianę wody, to pewnie za chwilę wrzucę krewetkom pokarmu trochę, chociaż widziałem, że jeszcze po Snowflakesie jest bardzo, bardzo dużo płatków, więc nie ma co. A też wrzuciłem im, słuchajcie, jakiś czas temu liścia morwy, nie? Więc zobaczcie, że krewetki z wielkim apetytem zajadają liście morwy. Więc też tam nie ma, żeby jakoś specjalnie, specjalnie je dokarmiać, nie? No więc to, słuchajcie, by było na tyle. Tak wygląda mój dzień, taki co tydzień. Co tydzień jest tak samo. Przychodzę, podgrzewam wodę, dodaję soli, jakieś tam rzeczy. Co mi się jakby przyjdzie w danym tygodniu do głowy, nie? Na przykład dodaję też witaminy z Microbelief. Dodaję czasami Montmorillonit, czasami Mironekuton zamiast na przykład Pure Color Shrimp. Różne rzeczy, nie? Ale przeważnie sole to jest podstawa i jakiś dodatek 1, 2. No i te bakterie na przemian, nie? Kiedyś dodawałem bakterie co tydzień, ale Teraz dodaję co drugi tydzień. I tak by to wyglądało. Ale co wam muszę powiedzieć, to muszę pomyśleć o większej beczce troszkę, bo beczkę, którą mam teraz, to jest 80, no jak tak pod korek naleję, to jest około 90 litrów beczka, a jak dojdzie nowy regał, tam dojdą nowe krewetkaria, więc to już będzie mi brakowało. A nie chciałbym rozbijać znowu podmian na 2 dni, nie? Że jednego dnia część i drugiego dnia znowu jak mi się napełni beczka część, więc będę musiał taką 120 sobie załatwić, 140 beczkę i będzie w sam raz. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się film podobał. Trzymajcie się. Cześć, cześć.